Lekcja czwarta. Obsługa S O W. Moduł realizatora. Film trzeci. Wysłanie wiadomości masowej. W tym filmie zaprezentowana zostanie funkcjonalność umożliwiająca rejestrowanie i wysyłanie wiadomości masowych do wnioskodawców z wybranego naboru z poziomu modułu realizatora. Czynności te może wykonać użytkownik z rolą realizator rozszerzony. W celu wysłania nowej wiadomości masowej rozwiń zakładkę Wiadomości w sekcji menu nawigacyjnego i kliknij przycisk Masowe wiadomości. Została wyświetlona ukryta lista utworzonych dotychczas wiadomości masowych. Aby kontynuować, kliknij przycisk Dodaj nową wiadomość. Został wyświetlony formularz tworzenia nowej wiadomości masowej. Wybierz odpowiednie wartości z list rozwijanych. Grupa wniosków, kategoria wniosków, nabór, aby określić odbiorców wiadomości masowej. Po dokonaniu wyboru kliknij przycisk Zapisz, aby utworzyć nową wiadomość masową i przejść do jej szczegółów. Jeśli system nie znajdzie żadnego odbiorcy spełniającego wybrane kryteria, zostanie wyświetlony komunikat w górnej części ekranu: nie znaleziono żadnego odbiorcy spełniającego podane kryteria. Kliknięcie przycisku Anuluj spowoduje anulowanie akcji dodania nowej wiadomości masowej i opuszczenie formularza bez zapisywania zmian. Wypełnij wszystkie pola obowiązkowe na formularzu wysłania wiadomości masowej, wpisując wartości zgodnie z etykietami je opisującymi. Aby podejrzeć listę odbiorców wiadomości, kliknij zakładkę Odbiorcy. Aby zapisać wiadomość masową, kliknij przycisk Zapisz. System przeładuje formularz i wyświetli nowy przycisk umożliwiający rozpoczęcie wysyłki zapisanej wiadomości masowej. Kliknięcie przycisku Anuluj spowoduje zamknięcie formularza bez zapisywania zmian. Po kliknięciu przycisku Zapisz system zapisał wiadomość masową. U dołu formularza pojawił się przycisk Rozpocznij wysyłkę. Aby rozpocząć wysyłanie wiadomości masowej do odbiorców, kliknij go. Na ekranie zostanie wyświetlony komunikat konieczności potwierdzenia operacji wysyłki. W celu potwierdzenia rozpoczęcia wysyłki wiadomości masowej kliknij przycisk Potwierdź. Kliknięcie przycisku Anuluj spowoduje przerwanie akcji wysyłania wiadomości masowej. W tym filmie zaprezentowana została funkcjonalność umożliwiająca rejestrowanie i wysyłanie wiadomości masowych do wnioskodawców z wybranego naboru z poziomu modułu realizatora.